Jakby to powiedzieć,
Zrobiłeś wycieczkę.
nie ten, no nie pomógł mi. Nie ten, no nie pomógł mi. To ja mu wtedy powiem, wie pan, no ale to... O, o. Już. Ja cię obserwowałem od początku, ty się na pewno nie zakręciłeś, kolego. Coś ty teraz odstawił, chłopie.
No wiesz, no żebyś się nie zajebał tą robotą, bo
A co tu się kurwa dzieje? Co on się naćpał, kurwa? Co tu się kurwa dzieje? Wszystko w porządku? Za dużo wódki? No dobra.